Działając jako Fundacja Nowe Spektrum, której celem jest pomoc obywatelom Polski, m.in. w materii dyskryminacji sanitarnej, otrzymujemy wiele próśb o interwencje w sprawach społecznych. Otrzymaliśmy informację o tym, że zmusza się żołnierzy zawodowych do udziału w keczupowaniu, m.in. poprzez uniemożliwienie im udziału w kursach, szkoleniach, w tym szkoleniach podoficerskich i oficerskich, a także wykonywanie kursów kwalifikacyjnych i doskonalących w przypadku braku keczupów. Nadto niezgłoszenie się do keczupu przez żołnierzy będzie miało wpływ na ich opinię służbową. Takie działania są nieuprawnione i bezprawne w świetle obowiązujących przepisów prawa. Działania te mogą, zdaniem naszych interlokutorów, doprowadzić do zachwiania morale w szeregach armii, uniemożliwić zdolnym jednostkom zdobywanie dodatkowych kompetencji, jak i wpłynąć na możliwe podjęcie decyzji o opuszczeniu szeregów armii. Decydenci w Ministerstwie Obrony Narodowej, mając w zasięgu swoich możliwości dane dotyczące skuteczności keczupów w innych krajach, powinni zdawać sobie sprawę, że skuteczność keczupów przeciw C19 została potwierdzona w danych liczbowych. Dane poniżej, okres 1-27 września 2020-2021, wszystkie dane uzyskane na podstawie Our World in Data Worldometers. I pokazuje, że w Polsce procent zakeczupowanych 51%, zakażenia na C19 w 2021 roku wobec 2020 roku jest spadek o 25%.
Antyfoliarz jest ibertrolem. Myślę, że to jest nie do zbanowania.
YouTube'owy kanał o nazwie Antyfoliarz.
Widzisz, antyfoliarz po prostu zamknij japę. Antyfoliarz jest ibertrolem.
Ibertrolem.
Ibertrolem.